Czy cierpisz na poranną senność oraz brak energii? Czy nie potrafisz wstać z łóżka, poranna kawa Ci nie pomaga, nie wiesz, co z tym zrobić i nie wiesz, co może być przyczyną tego problemu i jakie jest rozwiązanie? W tym wideo chciałbym opowiedzieć Ci o witaminie B6. Witamina B6, a konkretnie jej deficyt, może być przyczyną Twojego problemu. Witamina B6 jest bardzo ważna dla Twojego metabolizmu. Jeżeli cierpisz na deficyt witaminy B6, to będziesz prawdopodobnie cierpieć na poranną senność oraz brak energii. Jeżeli chodzi o witaminę B6, to jest ona potrzebna do metabolizowania białek oraz tłuszczy, czyli generalnie dla Twojego metabolizmu. Jeżeli chodzi o formę witaminy B6, która jest najlepsza, bo jest dużo form, niektóre są po prostu nieaktywne, niektóre są aktywne, to polecam taką formę B6 5 fosforan pirydoksalu. Inaczej B6P myślnik 5 myślnik P. Jest to najlepsza forma witaminy B6, ponieważ jest to forma aktywna. Jest ona praktycznie 3 do 5-krotnie bardziej efektywna od tej nieaktywnej formy witaminy B6 i wielu z Was ma problemy z konwersją właśnie witaminy B6 do formy aktywnej. Dlatego polecam po prostu suplementowanie tą formą aktywną. W tym wypadku nie potrzebujemy tej konwersji, ponieważ dostarczamy już formę aktywną. Powinno Wam to pomóc z tą sennością z rana, powinno Wam to dostarczyć więcej energii i powinno Wam to pomóc ograniczyć kawę. Kawa, jak wiemy, spożywanie zbyt dużych ilości kawy, picie po prostu kawy w nadmiernej ilości z rana nie jest niczym dobrym, dlatego polecam spróbowanie tego naturalnego remedium witaminy B6. Bardzo proste rozwiązanie, powinno Wam to pomóc ograniczyć kawę z rana, po prostu powinno Wam to pomóc wstać oraz dostarczyć więcej energii. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania i zapraszam do oglądania kolejnych wideo. Dziękuję za oglądanie.